Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, dużo się zadzieje, a przynajmniej mam taką nadzieję. Mamy dużo zdrapek, a przed nami krzyżóweczka X X L, wielka kasa, zdrapka wow, podkowa szczęścia, neonowe trzynaście, szczęśliwe linie, malutka krzyżówka, super trzynaście, super trzynaście w innym kolorze, a tutaj jeszcze przecież jest pięćdziesiątka, szybkie pięćdziesiąt i lotek. Cały miks warty pięćdziesiąt pięć złotych. A zobaczcie, ile drapańska mamy. No to kochani, co, jedziemy? Będziemy jechać od najmniejszej do największej. U nas największymi zdrapkami będą zdrapki za dziesięć złotych. A zaczniemy sobie, kochani, od lotka. Nasz poczciwy lotek z numerem trzydzieści cztery. I kochani, szukamy słonika. A na początku mamy drzewo, aparat, winogrono i słonika nie zobaczyliśmy aż do tej chwili. Można było wygrać tutaj czterdzieści złotych, a my na razie zostajemy przy zerze. No to teraz szybka pięćdziesiątka, numerek trzynasty i trzymajcie mocno kciuki. Szukamy trzech takich samych kwot, a zaczynamy od pięćdziesiątki. Jest dwójka i jest czwórka. Pierwsza stówka, o, główna, druga stówka, druga czwórka, druga główna i na czym skończymy? I skończymy na pięćset cen, na pięć, na pięć setce. No w końcu się udało powiedzieć. No to teraz, moi drodzy, szukamy bonusa. Mile widziana kwota. A mamy tutaj co? A mamy dukaty, także zdrapka pusta. No to teraz pod ostrze super trzynastki. Tutaj mamy numerek pięćdziesiąty pierwszy, no i szukamy tych trzynastek. A mamy trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści trzy, o jak wysoko. dwadzieścia, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści dziewięć, a na końcu dwadzieścia trzy. Pusto. No to zobaczmy, co druga trzynastka na to numerek osiemdziesiąt sześć. I reguły się nie zmieniają. Poszukiwana trzynastka. No póki co wys... O, blisko, blisko. Mamy trzynastkę, no jest wygrana. Na pusto dziś nie wyjdziemy, a pod naszą trzynastką mamy dwa złote zwrotu. Dobry i zwrot. Zawsze coś tam już nam wpadło, nie? No to teraz może krzyżóweczka, numerek osiemdziesiąty ósmy. I kochani, trzymajcie mocno kciuki, może troszkę mniejsze, co? Co byście ogarniali sobie całą zdrapkę. I tak, pierwsze dwie literki M i X. No od X-a zaczynamy, ale może na samogłoskach skończymy.
No i Wam powiem, że nie tylko X jest tutaj zmorą, bo M-kę mamy tylko jedną. Dobra, ale może reszta literek będzie się sypała jak szalone. A teraz mamy T i O. No jest samogłoska. Możemy zacząć się już bawić. O, do honoratki wpada dwa razy O. Tutaj mamy T. Tutaj T, tutaj T, tutaj O. I to by było na tyle. F i E. O, druga samogłoska atakuje. Od F ci zaczniemy. Mamy biegun, tutaj kolejne E się sypią, a u góry już bardziej ubogo. Tutaj jeszcze w renie mamy E, a F-ki nie znajdziemy, choćbyśmy bardzo chcieli. U i L. Dobra, T to tutaj widziałam. Tutaj U, tutaj komplet. I do nasturcji jeszcze U. Dobra, kolejne. A to weźmy sobie te dwie. C H. Dobra, w honoratce mamy H. W nasturcji mamy C. No i dalej się nie rozpędzimy. J i D. Dobra, D obecna, J jest. No i to by było wszystko. Y i P. Y mamy w sylabie. P znalazłam w epirze. I tutaj również się zatrzymujemy. No kochani, zostały cztery literki tylko. R Z. Tam C H, tutaj R Z. Zobaczcie, jak wszystko do siebie pasuje. No ale tych R-ek to troszkę tutaj mamy. Tutaj jeszcze R K. No i czarno to widzę, ale może. I i A, no tutaj może nam pomóc. Każda z tych dwóch literek. No już widzę, że będziemy mieli epira. Pierwsze słówko. O, tutaj mieliśmy R-kę, eter, drugie słowo. I czyżbyśmy na tych dwóch kończyli? No na to wygląda. No niestety się nie udało. Kontrolne różne, a krzyżówka pusta. No póki co z maluchów mamy tylko dwójkę. Ale szczęśliwe linie mogą to zmienić. Numerek trzydziesty dziewiąty. I kochani, jedziemy. O, zrobimy takie, co byście całą zdrapkę widzieli. A zaczniemy od biedronki i ananasa. Biedronka i ananas. Dobra, szukamy. No, biedronka tylko na samym końcu. Banan i słoń. Dobra, słonie mamy dwa. A nawet i trzy, ale bez banana.
Słońce i podkowa. Dobra, słoneczko mamy, jest i drugie, a nawet i trzecie, a podkowy brak. Śliwka i krab. Dobra, mamy kraba, jest i śliwka. I nic więcej. Diament i złoto. Dobra, jest złoto, jest i diament. No i tylko to. Trefl i gwiazda. Dobra, gwiazdę już tutaj widzę, ale bez trefla. Ale przeloty mamy, co? Wiśnie i truskawka. Dobra, jest truskawka. Są wiśnie. Tutaj ładna parka. I na koniec wisienki. Gruszka i cytryna. Dobra, jest gruszka, jest i druga. No a cytryny brak. Pomarańcza i jabłko. No, owocowo się robi, nie? Tutaj jabłuszko, tutaj pomarańcza. I schodzimy. A, nie widzicie? W porę się zorientowałam. Klucz i garnek. I tak, garnki mamy dwa. Tutaj jeszcze klucz. A tutaj na samym końcuszku korona i arbuz. Oj, chyba nam tutaj nie pomogą. No raczej nie. Zdrapkę mamy pustą. I tak też głoszą kontrolne literki. No to teraz coś krótszego. Neonowe trzynaście z numerkiem dziewiątym. Troszkę Wam powiększymy, a my, moi drodzy, szukamy trzynastki. No, czy ona się tutaj pojawi? No fajnie by było, bo na razie nasz bilans, to Wam powiem, że cieniutko. No, trójki mamy, ale nie w trzynastkach. No, jeszcze kilka szans tutaj jest. A tutaj osiemnaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć i czterdzieści pięć. No niestety, niestety. Ale może podkowa sypnie nam szczęście, a numerek mamy siedemnasty. Tutaj nie wiem, czy mówiłam, dziewiątka. No to kochani, trzymamy mocno kciuki i za podkowę, i za wygrywające liczby. A wygrywać tutaj będzie dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, czterdzieści osiem i dwanaście. No to szukamy tych właśnie liczb. A mamy oboczka dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt pięć, jedenaście, no bliziutko, bliziutko, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć, no dziewiętnastkę poproszę, czterdzieści jeden, czterdzieści dziewięć i ostatnia to osiemnastka. Też blisko, ale nie w punkt. No to moi drodzy, może będzie wielkie wow, a zdrapka z numerkiem szesnastym. Szukamy tego naszego wowa i wygrywających liczb.
A co nam tutaj wygrywa? pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści jeden, trzynaście i pięćdziesiąt osiem. No zobaczcie, ile pięćdziesiątek nam się tutaj skroiło. Oby pięćdziesiątki tutaj wpadały. A zaczynamy od czterdzieści osiem, dwadzieścia pięć, piętnaście, trzydzieści trzy, czterdzieści trzy. No tutaj same pudła. dwadzieścia jeden, dziesięć więcej potrzebujemy. pięćdziesiąt dziewięć, dwanaście, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dwa. No tutaj również się nie wtrafiliśmy w wygrywające. A kolejne to pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści sześć, dwadzieścia osiem. No robi się gorąco. Ostatnie pliki. dwadzieścia sześć, czterdzieści dwa, czterdzieści dziewięć, czterdzieści pięć i na końcu trzydzieści osiem. No kochani, kolejny pustaczek. No póki co my stoimy cały czas z tą naszą dwójką. Ale to może zmienić wielka kasa, o ile się tutaj posypie w siódemeczce. Szukamy wora, szukamy złota, no i tych wygrywających liczb. No to jedziemy. A wygrywają trzydzieści siedem, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, dwadzieścia siedem i trzynaście. No dość specyficzne liczby. A my mamy szesnaście, czterdzieści sześć, trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. No zaczynamy niepozornie. Kolejna pięćdziesiąt osiem, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, trzydzieści trzy i dwadzieścia dwa. No, czyżby to był odcinek samych pustaczków? Kolejna pięćdziesiąt cztery, czternaście, nieopodal, dwanaście. No zobaczcie, jak tą trzynastkę omijamy. dziewiętnaście i pięćdziesiąt siedem. No jeszcze są szanse. Ostatni rządek. trzydzieści osiem, no jeden za dużo. trzydzieści sześć. No zobaczcie, znowu wygrywającą omijamy. pięćdziesiąt dziewięć, jedenaście i trzydzieści pięć. No kochani, jedyna nadzieja w naszej krzyżówce. Miejmy nadzieję, że ona coś tutaj w naszym drapingu zmieni. Numerek jedenasty. W bonusiku mamy lustro. Może i tutaj nam się odbije piękna wygrana. No to jedziemy. A pierwsze literki P i V. Dobra, P już mamy. Tutaj P, tutaj P. I to by były wszystkie. W lustrze nie mamy, ale za to P mamy o tutaj i o tu. O, we woksie mamy V. W opisie jeszcze P. I wędrujemy na sam dół. P i V. Dobra, już P widzę. V pewnie się już nie powtórzy. P zresztą też.
L i T, no takie bardziej przyjazne literki. Dobra, L mamy, T mamy, tutaj w lesie kolejne L, tutaj T. W alarmie mamy kolejną literkę, tutaj kolejne. No, z tymi literkami o niebo lepiej. Ale zobaczcie, w lustrze też mamy i jedną, i drugą. Dobra, to teraz pomarańczowa, L i T. Dobra, L K jest. No i tutaj już nie będzie tak kolorowo. No, więcej nie ma czego szukać. A na niebieskiej? Dobra, w kabarecie mamy T. W nurcie jest kolejna T. A po L C ani śladu. No nie ma, nie ma. Rządek kończymy M i J. No i miejmy nadzieję, że będą się sypały. Na pewno w ramie mamy M-kę, w alarmie też jest. O, tutaj J-ka, w dogmacie M. No i co się stało? Rozłączyło. Ale kochani, teraz mam ze sobą kibiców. Moje psiaczki obstawiły mnie dookoła i trzymają mocno pazurki u łapek, aby coś fajnego wpadło. A my byliśmy przy czym M i J, nie? Dobra, na zielonej już nie widzę. No to zjeżdżamy na pomarańczową M i J. Jeżeli będzie troszkę głośno, to musicie mi wybaczyć. A zapewne za chwilę będzie głośniej. A kolejne literki. O i H. Może i w tej krzyżówce będzie och. Ale o, ja tutaj za dużo nie widzę, przynajmniej w zielonej. No H mamy jedno. No dobra, ale za to O w lustrze nam wpadnie. I zobaczcie, już pół na pół bonusa mamy. A pomarańczowa do Voxa wpadnie O. Tutaj podwójnie kolejne samogłoski się sypią. Czego nie powiemy o literce H. No więcej nie ma. A niebieska, no na pewno w Wojciechu mamy jedną i mamy drugą z literek. O, w Hiobie mamy H. I jeszcze O. I to by było na tyle naszych harców z tymi literkami. I i C. Dobra, mamy tutaj I. Jest literka C, nawet podwójnie. Tutaj do ceny kolejna C, a do klawisza kolejne I. Tutaj jeszcze samogłoska. I zjeżdżamy w dół. No lustro omijamy tym razem. Ale tutaj już widzę kilka naszych przyjaznych literek.
Tutaj jeszcze I. I w Emilu jeszcze jedna samogłoska. Dobra, to zobaczmy niżej. I i C. Dobra, jest I. Tutaj parka. Do Hioba jeszcze jedno I. I to na tyle. Dobra, ostatnie dwie z tego rzędu. O, A i Y. No teraz A pokażę, co potrafi. Ta literka akurat zawsze się sypie, zawsze to powtarzam, bo to taka najbardziej pożądana jest w tych krzyżówkach. A co my tam jeszcze Y szukamy? Tu Y, tu Y i po Y-ach. W lustrze nie mamy, ale za to tutaj w grypce mamy obydwie. Tutaj kolejne samogłoski się sypią. No to już by było na tyle. A na dole A i Y. Tutaj A, tutaj A. I jeszcze kilka razy. O, do hymnu Y wpadnie tutaj kolejny. I tu ostatnie A. O, a jeszcze C mieliśmy. No to raczej wszystkie. Dobra, za ostatni rząd się bierzemy. O, a miło się zaczyna, bo od E i W. No to tak, E już mamy. Z W może być problem, ale jedno jest. Tutaj jeszcze E. Niestety w bonusie nic, ale za to na pomarańczowej utworzył nam się Emil. Tutaj E, tutaj W. O, troszkę więcej tych naszych literek na pomarańczowej. No W tutaj poszalało. Dobra, niebieska. Zaczniemy sobie Wojciechem. I Wojciech nam się ułożył. Tutaj E, tutaj kolejne. Do Noego jeszcze E. I możemy spokojnie śmigać po kolejne literki. Z i K. No już wiemy, że lustra nie będzie, ale mogą być trzy słowa gdzieś. Dobra, mamy Z. Jest K. Tutaj Z K, tutaj K. O, mamy tezę. O, pierwsze słówko na zielonej. Tutaj jeszcze K. I jedziemy w dół. Z i K. Tutaj jeszcze K. I niebieska. Dobra, mamy Zetkę. Mamy już K. Kolejna Zetka, kolejna K.
No miło by było, gdyby ta krzyżówka nam chociaż zwrocik dała, nie? Bo póki co my na dwójce stoimy. A ostatnie dwie literki to będzie D i U. Ale najpierw to K. Dobra, mamy D. Tutaj jest U. Było jeszcze A. No i górną kończymy tylko z jednym słówkiem. No mamy tylko tezę. I więcej nic nie będzie. Dobra, w lustrze idziemy po U. A na pomarańczowej tutaj nam dwóch słów brakuje. A w zasadzie to już jednego, bo mamy Wadowice. Tutaj D, tutaj U. No i kochani, stajemy, stajemy. A mogli chociaż tego X-a nam dać. No cóż, ostatnia szansa na niebieskiej. Dobra, mamy to, mamy tutaj drugie słówko. Tutaj U, tutaj U, tutaj jeszcze D. A w nurcie jeszcze U odhaczymy. No moi drodzy, dzisiaj to można by powiedzieć, że wielki pogrom na odcinku. To by było razy trzy. Lustro odbiło nam pięć tysięcy. A my mamy kontrolne różne. No to kochani, cóż tu długo liczyć? Na tak potężny miks, wart pięćdziesiąt pięć złotych, dziś symboliczna wygrana, bo wpadła nam dwójka. Dobrze, że chociaż ta dwójka wpadła, wymienię sobie ją na pełną skarbonkę, a może i świnka mi tam posypie kokosami. To się okaże, a ja, moi drodzy, już się żegnam z wami. Dziękuję wam pięknie za oglądanie. Żegnam się z wami właśnie takim obrazkiem, no dość mało optymistycznym, ale kochani, zdrapkowe harce kończą się w różniasty sposób. No dzisiaj akurat scenariusz ułożył się w taki właśnie sposób, a my, kochani, trzymamy już ostro kciuki na kolejną zabawę. A teraz już pomachajmy sobie na pożegnanie. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie i do następnego. No to pa!